Ostatni pożegnalny budżet powiatu przygotowany przez zarząd tej kadencji. Pierwszy raz budżet powiatu kępińskiego zaplanowano bez deficytu. Zbliżyliśmy się do symbolicznych 50 milionów po stronie dochodów, mówi podczas prezentacji budżetu na 2014 rok starosta Włodzimierz Mazurkiewicz. W przyszłym roku zakończymy dwie duże inwestycje: termomodernizację dwóch szkół oraz budowę zjazdu z węzła Bralin w drodze S8. W ten sposób zakończymy najważniejsze inwestycje w minionych latach. Podczas prezentacji można było odnieść wrażenie, iż jest to pożegnalny budżet.
Pożegnalny budżet tej kadencji, ale myślę, że większość radnych, czy część radnych będzie w następnej kadencji przynajmniej starała się o mandat radnego. A ja nie ukrywam, że chciałbym tę misję kontynuować. To jest zadanie dobre, ciekawe. Myślę, że jesteśmy po dobrych budżetach, po dobrych inwestycjach. Przed nami perspektywa unijna i to byłoby dla mnie rzeczywiście wyzwanie, ale i zaszczyt, gdybym te zadanie mógł kontynuować.
Budżet na 2014 rok, przyjęty jednogłośnie przez radnych powiatowych, pierwszy raz w historii zakłada nadwyżkę budżetową, dodał starosta.
Od 12 lat powiat ma nadwyżkę dochodów nad wydatkami. To jest niewielka różnica na razie, kilkadziesiąt tysięcy, ale jednak to znaczy, że się przestaliśmy zadłużać. I to jest rewelacyjna wiadomość. Przy tym proszę pamiętać, że przestaliśmy się zadłużać, a inwestycji będziemy robić na 8 milionów 600, czyli de facto z wszystkich środków własnych i zewnętrznych. To jest naprawdę dobra wiadomość. Pamiętam w 2000 bodajże pierwszym roku wzięliśmy pierwsze kredyt, obligacje, wtedy po 2,5 miliona. I od tego czasu zawsze jednak powiat się zadłużał. W 2014 roku się zadłużać nie będzie. I to jest dobra wiadomość, z tego się ogromnie, ogromnie cieszę.
Na inwestycje w przyszłorocznym budżecie zaplanowano wydać 17% wydatków. Najwięcej, bo ponad 5 milionów 300 tysięcy złotych na drogi. Z tego ponad 80% pochłonie droga z węzła Bralin. 500 tysięcy zaplanowano wydać na drogę Opatów-Trzebień, 105 tysięcy na dofinansowanie chodnika w miejscowości Koza Wielka i 380 tysięcy na inne remonty i modernizację dróg. Na inwestycje oświatowe zaplanowano wydać ponad 2 miliony 400 tysięcy złotych. Większość pochłonie dokończenie termomodernizacji zespołu szkół ponadgimnazjalnych nr 1 i zespołu szkół specjalnych w Słupi. 200 tysięcy przeznaczy się na przygotowanie do budowy sportowego ogólnodostępnego obiektu wielofunkcyjnego przy LO nr 1, o którym mówi się od kilku lat. Jego budowa ma rozpocząć się w 2015 roku. W przyszłym roku zakończyć się ma również kolejny etap modernizacji Domu Pomocy Społecznej w Żytni. Na ten cel zaplanowano wydać 630 tysięcy złotych. W przyszłym roku powiat zamierza również rozpocząć przygotowania do budowy lądowiska dla szpitalnego oddziału ratunkowego.
Przygotowania projektowe mają pochłonąć 100 tysięcy złotych. Pokaźny budżet inwestycyjny, przekraczający 8 milionów złotych, pochłoną w większym stopniu dwie inwestycje: budowa drogi z węzła Bralin i dokończenie termomodernizacji szkół. Niestety w przyszłorocznym budżecie ani słowa o kontynuacji modernizacji ulicy Osińskiej w Kępnie. Dalszy remont tej ulicy zależy od współpracy z gminą Kępno, tłumaczył starosta.
Co z ulicą Osińską? Ja powiem w ten sposób. No ja nadal jestem otwarty na dyskusję z panią burmistrz, jeżeli chodzi o realizację chodników przy tej ulicy. Chciałbym to zrobić w tej kadencji, chciałbym zamknąć to, co rozpoczęliśmy. Mam nadzieję, że to się jeszcze uda. My mamy pewne rezerwy, jak to łatwo było zauważyć. Gdzieś tam jakby marzeniem jest, żeby to się udało skończyć. Myślę, że jest jakaś szansa. Gdzieś tam rozmawialiśmy z panią burmistrz, może się uda tą Osińską przynajmniej te chodniki zrobić.
W budżecie powiatu jest dużo rezerw, które mogą posłużyć na rozszerzenie inwestycji. Zaplanowano też po stronie dochodów sprzedaż byłej szkoły specjalnej w Kępnie, której w tym roku nie udało się sprzedać, oraz budynku po byłej siedzibie zarządu dróg.